O, dobrze.
<laughs> Co jest?
O.
Ja jestem w lesie. Tu są jacyś nienormalni ludzie.
O.
Hej, przepraszam. O! Ach, co to jest? To jest.
Cyrkowy cyrk. Cyrkowy, cyrkowy cyrk.
Mordy!
Eee, mnie widzi. Eee, what the sigma? Eee, nie, nie, nie! Nie, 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 nie! Co pan, co panu zrobić? Co panu zrobić? Kebaba? Daj kakao. Kakao. O, dziękuję za kakao.
Dlaczego?
Siema widzowie, poradnik jak wykopać rudę.
Uła, uła.
Tak.
Ja, zapy.
Jo, wykopałem, wykopałem. O, niebieska ruda, diamenty, diamenty, mam diamenty.
Ty, a ja psycho, jestem psych, psychofanem Rudy. Jestem psychofanem Rudy. To moja, moja, moja. Dawaj, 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 dawaj.
Diamenty, diamenty!
Dawaj, dawaj, to moja rura.
Panowie, w końcu mogę ją zapisać.
My little
Ej, po ty tyle czasu minęło. Hmm, ja pier... Co robić?
Kupę.
Dać ci zabawkę?
Tak!
Ty, nie podglądaj! U!
Dragon.
No, no, no. Dzień dobry!
Girafa.
Pociąg do Smajlandii! Proszę wsiadać!
Girafa. Majlandia!
Wsiadajcie!
No ej, weź tą dupę.
No nie bijcie się! Nie bijcie!
No wsiadaj! Dobra.
Wsiadajcie!
Jedziemy.
Oby, źle trafiłem. Źle trafiłem. Muszę się zatuszować.
Dlaczego?
Siema widzowie! Poradnik jak wykopać rudę.
Uła, uła.
Tak.
Ja, zapy.
Jo! Wykopałem, wykopałem! O!
Ty, a ja psycho, jestem psych, psychofanem Rudy.
Niebieska ruda! Diamenty! Diamenty! Mam diamenty!
Jestem psychofanem Rudy. To moja, moja, moja. Dawaj, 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 dawaj.
Diamenty!
Dawaj, dawaj, to moja rura.
Diamenty!
Milionów.
Dawaj kepsy!
Ja?
Nie!
Cały plecak.
Dobra.
Timmy, pora do szkoły.
Zabawka.
You are given the
Czekaj, muszę się przygotować, żeby ich pogonić, te małe
Ach, piękny las.
piąstki, ci jak to tam
Czekajcie, mam pomysł.
Tun, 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 Zaur, tun,
Co to jest? O Jezu, uderzyło mi w samochód.
tun, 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 tun,
Bomboklop! Ach, ale tu nie, raczej tu nie ma kanibalów. Co to jest? Co to jest? Co to jest? O matko, przegięli.
Nie! O nie, mój kolega! Nie! Nie, proszę! Nie! Mój kolega! Nie, proszę!
I always go.
No nie! Nie, tylko nie to!
O, o.